Hej wszystkim! Dzisiejszy filmik jest o dwóch dość ważnych zasadach, jeśli chodzi o wymowę w języku koreańskim. Jest to nasalizacja oraz asymilacja. Zacznijmy od nasalizacji, a dokładniej definicji, co to takiego jest. Więc tak, nasalizacja jest to proces, który zmusza jedną spółgłoskę do stania się dźwiękiem nosowym. Jeśli zmienić tę regułkę na wersję dla uczących się języka koreańskiego, to wyszłoby coś takiego. Nasalizacja w języku koreańskim to zmiana wymowy spółgłosek na trzecim miejscu w bloku sylabowym, jeśli następuje po nim blok sylabowy zaczynający się od spółgłoski nosowej, bądź też L lub R. Brzmi skomplikowanie, ale uwierzcie mi, wcale tak nie jest. Więc tak, zacznijmy od podzielenia tej definicji na pytania, jakie nasuwają się do głowy. Po pierwsze, jest to zmiana jakich spółgłosek będących na trzecim miejscu, na co się one zmieniają, jakie to są spółgłoski nosowe, kiedy stosuje się tę zasadę oraz dlaczego L lub R jest takie ważne. Ok, zacznijmy od odpowiedzi na pytanie pierwsze. Jest to zmiana jakich spółgłosek będących na trzecim miejscu. Jest to zmiana literki K oraz jej wariantów, literki T oraz jej wariantów oraz literki P i jej wariantów. Można zauważyć, że chodzi tutaj po prostu o to, aby dźwięk na trzecim miejscu w bloku sylabowym czytało się odpowiednio jako K, T oraz P. Skoro wiemy już, co się zmienia, to można powiedzieć też, na co te dźwięki się zmieniają. Dźwięki z rzędu K zmieniają się na spółgłoskę zerową, dźwięki z rzędu T na spółgłoskę N, a dźwięki z rzędu P zmieniają się na M. Spółgłoska nosowa w bloku sylabowym zostaje niezmieniona, a spółgłoska L lub R zmienia się, ale o tym dopiero za chwilkę. Odpowiedzieliśmy też od razu na pytanie, jakie to są spółgłoski nosowe w języku koreańskim. Jest to właśnie spółgłoska zerowa, M oraz N. A kiedy stosuje się tę zasadę? Stosuje się ją wtedy, gdy po wymienionych wcześniej spółgłoskach pojawiają się spółgłoski nosowe, bądź też L lub R. Zauważmy tylko, że są to tylko dwie z trzech spółgłosek nosowych. Nie ma tutaj spółgłoski zerowej. Więc tak, ostatnie już pytanie, zanim przejdziemy do ćwiczeń. Skąd tu nagle wzięło się L lub R? Więc tak, mówiąc szczerze, nie znalazłam na to odpowiedzi, ale zauważyłam, że jeśli znaczek L lub R jest po bloku sylabowym, gdzie na trzecim miejscu znajdują się albo spółgłoski wcześniej wymienione, bądź też spółgłoska nosowa M, bądź też spółgłoska zerowa, to wtedy wymawia się to jako N. Zwróćcie tylko uwagę, że pominęłam spółgłoskę nosową N. Dlaczego? Tutaj wchodzi już kolejna zasada, czyli właśnie asymilacja. Jest ona dość prosta i zazwyczaj właśnie łączy się ją z nasalizacją. Tak w skrócie, praktycznie cała zasada polega tylko na tym, że jeśli spółgłoskę N oraz L łączy się razem obok siebie, to wtedy czyta się to jako podwójne L.
Teorię mamy już za sobą, a więc czas teraz na ćwiczenia. Zacznijmy od pierwszego słówka, które oznacza język koreański. Wymawia się to jako hangulmal. Hangulmal. Kolejne słówko, które oznacza rocznik bądź też klasę w szkole. Wymawia się to jako hannyong. Hannyong. Następne słówko oznacza jeden rok. Wymawia się to jako illen. Illen. Kolejne słówko, które jest znane chyba wszystkim fanom K-popu. Wymawia się jako manne. Manne. Teraz, odmieniony do swojej formalnej formy czasownik być. Wymawia się go jako imnida. Imnida. Dopiero tutaj zazwyczaj ludzie poznają zasadę nasalizacji, ponieważ zastanawiają się, czemu wymawia się M zamiast P. Przedostatnie słówko, czyli koreański Nowy Rok. Więc tak, wymawia się to jako sallal. Sallal. Okej, ostatnie na dzisiaj słówko, czyli ciecz przygotowana do spożycia przez człowieka. A prościej mówiąc, jest to po prostu napój. Więc tak, wymawia się to jako emniosu. Emniosu. Okej, to chyba byłoby na tyle. W każdym razie, mam nadzieję, że trochę rozjaśniło Wam się w głowach, jeśli chodzi o koreańską wymowę. A więc do zobaczenia, pa pa!